Witajcie. Dzisiaj taki króciutki poradniczek, bo pokażę wam, a raczej tam pewnym osobom, które prosiły mnie w komentarzach, aby pokazać im, jak się robi kit VIP, czy też inne kity. O co w tym wszystkim chodzi? O to chodzi, że ta komenda daje wam jakieś tam przedmioty ustalone w konfiguracji Essentialsa. Dużo osób ma z tym problem, bo zazwyczaj winą jest to, że dadzą gdzieś zamiast spacji jakiś inny znaczek albo za mało spacji, za dużo spacji. I trzeba tego pilnować, bo to jest właśnie najważniejsze w tych całych pluginach w Javie i wiecie, ktoś robi ten plugin, to właśnie wymaga tego, żeby w tym pliku konfiguracyjnym wpisywać tak, a nie inaczej, no żeby to można było odczytać wszystko przez ten plugin. O co chodzi? Potrzebujecie pluginu Essentials, jest jedyny plugin, który wymagany jest przy tej komendzie, bo to właśnie ten plugin nam to daje, taką możliwość. No i cóż, oczywiście tam uprawnienia to już musicie sami sobie pogrzebać, bo to w zależności od nazwy tego kitu macie dane uprawnienie. Ja wam pokażę, jak to wszystko skonfigurować. W każdym bądź razie, jesteście sobie na serwerze i chcecie na przykład dostać ile jakieś tam diamentowe narzędzia, nie? Ale musicie znać ID tych narzędzi, żeby móc je wprowadzić do tego pliku konfiguracyjnego. Więc wchodzicie na stronę Minecraft Info podaną w opisie tego filmu i tam jest właśnie podane ID tych wszystkich przedmiotów, a mnie interesują tylko te cztery. Diamentowy miecz, łopata, kilof oraz siekiera. I teraz przechodzimy do pliku konfiguracyjnego Essentials. Tutaj macie w 180 około linii podane kits, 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 czyli te zestawy. Tu jest wytłumaczone. Jak należy to zrobić, jak należy wpisać item, że może być enchantowany, opóźnienie od co oznacza. No i tak, jak wy musicie to wpisać? Ja wam nie będę po jednej linijce wstukiwał, po jednej literce, tylko jak to każdy idzie na prościznę, ja tym razem też na taką pójdę, bo wystarczy zaznaczyć tylko to od tych tools w dół i wkleić tutaj, i wkleić jeszcze gdzieś tam, tylko pamiętając o tym, że się wkleja tutaj, tak żeby były te dwie spacje. I teraz tak, to sobie nazywamy na przykład VIP, to sobie nazywamy Super VIP i tutaj sobie dajemy na przykład tak, itemki te diamentowe, czyli szósteczka, siódemeczka, ósemeczka, dziewiątka, a dla Super VIPa damy se drewniany, czyli 2, 6, 8, 269, 270 i 271. Zapisujemy oczywiście Ctrl S albo Ctrl, albo tutaj guziczkiem tym i przechodzimy do naszego Minecrafta. Zobaczcie, ja tutaj sobie wcześniej testowałem i tak jak wam mówiłem, te spacje znaczą wszystko, bez tego wam nic nie pójdzie. Essentials Reload. I wpisujemy teraz kit i dostępne zestawy Tools, VIP oraz Super VIP. No to ja sobie wpisuję VIP. O Jezu, kit VIP wpisuję. Dostałem te itemki, tak? Pyk, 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 wszystko działa. A teraz piszę sobie kit Super VIP i dostanę sobie zestaw z drewna. No słuchajcie, konfiguracja banalnie dziecinnie prosta. Wpisać itemki, jakie chce się dostać i to wszystko oraz nazwę tego zestawu. O co chodzi z opóźnieniem? Opóźnienie. Opóźnienie w sekundach, między którym gracz, ta osoba, która wykonuje tą komendę, nie może wpisać częściej niż dana liczba. Przydaje się na przykład, żeby ludzie sobie tych itemków do usioru nie dawali. Więc wpisujecie sobie na przykład tutaj, nie wiem, 2 dni liczone w sekundach, tak? Albo jeden dzień liczony w sekundach, albo tam ileś tam godzin liczonych w sekundach. I to wygląda w ten sposób, że później właśnie dopiero po tym czasie osoba może drugi raz pobrać taki kit, no bądź musi zmienić konto, na którym to może pobrać, tak? W każdym bądź razie opcja służąca do opóźnienia użycia tego zestawu. Coś to jest tego typu jak opóźnienie teleportacji i tak dalej. Dobra, to chyba wszystko w tym poradniku. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, mówcie co chcecie, żebym nagrał, co wytłumaczył. I uwierzcie, Minecraft nie jest trudny, Bukkit nie jest trudny, pluginy nie są trudne, wystarczy czytać, ćwiczyć, uczyć się, próbować na błędach, na próbach i tak dalej, aż dojdziecie do określonego celu i wam się wszystko już uda. Dobra, to zapraszam do oglądania innych odcinków i czekania na następny. A to już wszystko w tym odcinku. Na razie. Sprawdź moje inne poradniki, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mnie.